No ale wydaje mi się, że mój strój był za seksowny. Za seksowny był. Seksowny.
Scenariusz na jutro?
Duszenie pośladami i zabójstwo toksycznym pierdem.
Muszę zapytać, no widzieliśmy, wszyscy już widzieli to, co przygotowałaś dzisiaj i musiałaś się ubrać w ogóle. Widziałem, że tam dość gorąco się zrobiło na backstage, że weszłaś w takim stroju.
Na backstage'u?
No, od razu tutaj było bieganie i zdejmą nam transmisję, zdejmą nam transmisję.
<laughs> Kurwa, widzisz, tak to jest. Nie robię dymów, mówią, że nuda. A robię dymy? Źle też. No i co? No trudno. Dobrze, no nie zdjęli. Ubrałam się, tak?
To była celowa prowokacja, bo ja kojarzę...
Ale ja nie chciałam, żeby nam zdjęli transmisję, broń Panie Boże.
Nie, czy to była celowa prowokacja w kierunku Ewy Brodnickiej, bo ona przy okazji jednej z walk pięściarskich wyglądała, o ile nie tak samo, to mega, mega, mega podobnie.
Akurat dostałam taki komplet bielizny. Miałam do wyboru ten jeszcze bardziej zakryty i stwierdziłam, pójdę na całość, wybiorę ten. Właśnie wiem, że jest podobny do tego, który miała Ewa, ale to w sumie nie miało związku z jej walką. Ja po prostu chciałam wyglądać seksownie, bo wiedziałam, że ona na pewno wybierze jakiś strój seksowny. No ale wydaje mi się, że mój strój był za seksowny. No, za seksowny był.
Marta,
Seksowny.
dwie walki Ewy Brodnickiej i ani jedna, ani druga jakiegoś wielkiego szału w środowisku freak fightowym, myślę, że w środowisku MMA nie zrobiły. Jak ty patrzyłaś dzisiaj na to, co ona pokazywała na tym media treningu, to ty widzisz w ogóle jakikolwiek progres w jej wykonaniu?
Ciężko mi to ocenić na media treningu, bo zupełnie inaczej wygląda się na tarczach, zupełnie inaczej na walce, zupełnie inaczej na sparingach. Wiesz, klatka to też jest stres. Ja zauważyłam jedno. Ona w swoich walkach boi się nawet używać swojego boksu, ponieważ używanie boksu to jest dalej możliwość wejścia w nogi. I widać, walka z Anielą, uważam, nic tam nie było do oglądania, bo w pierwszej rundzie Ewa leżała, zero jakiejkolwiek obrony, próby wyjścia, dostawała łupnie na łeb. W drugiej, dobra, okej, obroniła to obalenie, znam tą walkę prawie na pamięć, bo była dość prosta. W trzeciej rundzie też oglądałam ostatnio te walki po kilka razy, żeby właśnie zauważyć, na jakiej płaszczyźnie robi ten progres. I co, trzecia runda wyglądała bodajże prawie tak samo jak pierwsza. Dobra, już mniejsza z tym, może się mylę, nieważne. Walka z Anielą była taka se, jeśli chodzi o umiejętności Ewy. Walka z Kamiszką. Osobiście uważam, że Kamiszka też nie jest jakimś wymagającym przeciwnikiem.
No, miałyście niejednogłośną decyzję.
Tak, miałyśmy niejednogłośną decyzję, ale ja wtedy też bardzo mało umiałam. Bardzo, bardzo mało umiałam w porównaniu do tego, ile powinna umieć Kamiszka jak na swoje lata treningów. Na pewno jeśli chodzi o tą walkę z Kamiszką, no to działo się tam coś przy klatce. Widać, że Ewa trochę pracowała przy tej klatce. Do naszej walki pewnie pracowała trochę więcej przy tej klatce. Na pewno, no, Dzisiaj na media treningu ona ma trenera od brazylijskiego jiu-jitsu, ale nie ma trenera od zapasów, co również zamierzam wykorzystać. Co miałam powiedzieć? Ewa boi się używać swojego boksu, cały czas cofa się do tyłu, daje się zamykać na klatce. No na pewno zrobiła jakiś progres do tej walki. Czy zdoła mi to jakoś zagrozić? No nie wiem, to MMA może wydawać się wszystko. Nie wydaje mi się, żebym miała mieć jakieś większe problemy z Ewą. Tak mi się wydaje. No chyba że naprawdę zrobiła jakiś potężny progres.
Scenariusz na jutro?
Duszenie pośladami i zabójstwo toksycznym pierdem.
Co to się podziało dzisiaj? I po pierwsze podczas media treningu, a po drugie podczas face to face'a. Dawno nie widzieliśmy chyba nikogo. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek była inwazja na scenę podczas media treningu.
No ja zawsze słynę z tego, że coś zawsze jest pierwszy ten raz, także no słuchaj, no jeżeli kurwa, biją mi, czy tam <laughs> molestują mi kurwa lwy, moje lwy kochane, to muszę stanąć w obronie, no rescue, rescue. <laughs>
Nie doszedł chyba ten liść tam, jeżeli dobrze widziałem.
Nie, tam nie, to nie było liść, bo on cię miał normalnie uderzyć, ale oczywiście wiadomo, że tu kurwa szkoła boksu zadziałała, także tak będzie jutro. Nie trafi mnie, nie ma takiej opcji.
Skąd pomysł na tego grilla i czy ty jesteś fanem gęsiny w takim razie, skoro tak chętnie chciałeś tutaj ugrillować?
Chciałem przetopić go na smalec, no ale nie udało się, no nie udało się. Chciałem troszeczkę to bardziej jeszcze tam, ale no widocznie kurwa Natan się wkurzył, wiesz, zniszczył mi grilla. <laughs> Chciałem go ugrillować już dzisiaj, no ale nic, jutro będzie dokończenie dzieła.
Jaki scenariusz na jutro w takim razie?
Scenariusz smash it and crush it.
Wczoraj tyle uśmiechów, dzisiaj żarty się już skończyły. Co tam się wydarzyło podczas tego face to face'a i który moment był kluczowy?
No powiedziałem. Powiedziałem mu, że za te chuj w dupę, co mi proponował, no to dla mnie to za gruby tekst jest. No i tyle. No i powiedziałem, że go znaczy nic nie zrobiłem, bo kurwa odepchnąłem go kurwa tylko. Tak naprawdę powinien być liść. No ale kurwa, chuj. Trudno. Dobrze, że przynajmniej wiesz, nie dałem sobie po prostu tak patrzeć, że podszedł sobie i się gapił na mnie, tylko po prostu coś tam dostał jakiś sygnał, że zjebał, nie? Potem on mnie popchnął i już poszło, nie?
To jest tak jak było. Czy ty ukrywałeś w ostatnich dniach w ogóle te wszystkie emocje? Bo to jest to, co my słyszeliśmy no, od wielu osób, że Pasut chodził i był wkurzony mega i był naładowany.
No tak.
Czy ty te ostatnie dni ukrywałeś to wszystko, żeby dzisiaj był ten punkt kulminacyjny?
Tak. No. Wczoraj był bardziej taki, wiesz, wczoraj był, że tak powiem, dzień dla widowni. Nie tam, ja nie mogłem tam się zacząć spinać i go wyzywać, bo po prostu miałem przygotowane coś innego i też argumenty. Wiedziałem, że Gimper będzie prowadził raczej rozmowę w argumenty, ale dzisiaj już dałem upust emocjom i bardzo się kurwa dobrze z tym czuję. Bardzo dobrze się z tym czuję.
Zeszło to wszystko, na pewno jutro też przez to będzie łatwiej. Ty spojrzałeś, patrzyłeś na niego razem z trenerem Szyszką.
No.
Jak ty oceniasz to, co zobaczyłeś podczas tego jego media treningu, bo to nie wyglądało na coś, żeby tutaj było coś ukrywane.
Dobre warunki, ale nie wiem, czy on je wykorzystuje. Myślę, że raczej nie. Myślę, że tam nie ma aż takiej siły ciosu jak u mnie. Myślę, że ja mocniej biję. Długie nogi, trzeba na kolana uważać u niego. Jak będzie łapy wysoko, to będzie wszystko pięknie. Po prostu. Jak będzie łapy wysoko, to za tego chuja w dupie będzie pięść w jego mordzie i elo.
Dominika Rybak, która ma niezwykle silny uścisk dłoni. Jeszcze raz możemy sobie uścisnąć dłonie.
Męski, prawdziwy męski uścisk.
Jest moc.
Tak, prawdziwy męski uścisk dłoni, dzień dobry.
Dzień dobry. Mega przewaga kursowa dla ciebie.
Tak? Znaczy kursowa, no tak.
1,08 do 5,50 bodajże. Szefowie Fejmu mówiący, no może to jest przyszła rywalka Marty Linkiewicz, która no tutaj też już się pokazała ze świetnej strony. Zastanawiam się, co jeszcze można zrobić, żeby nałożyć na ciebie większą presję.
Większą presję? O Jezu, wiesz co, największą presją to jest to w ogóle ile, właśnie to, że jest 5, ile tam na mnie jest?
5,50, na ciebie 1,08.
Na mnie 1,08, no to jest największa presja. Powiem ci, że ja tak już miałam wcześniej, w moim poprzednim pojedynku byłam takim znacznym jakby faworytem i ja po prostu miałam wtedy takie coś, że po prostu jak przegram ewentualnie, chociaż oczywiście nie przyjmuję takiej w ogóle informacji do mózgu, ale jeśli tak by się wydarzyło, to wtedy jakby, nie wiem, po prostu zawiodę kogoś, nie wiem, czasami takie myśli się pojawiają, ale oczywiście staram się nad tym pracować, żeby mi też głowa zagrała, bo to też jest jakby 50% do sukcesu, ale straszna jest taka presja i nie wiem w sumie, czy potrzeba mi czegoś więcej, żeby ją większą nakładać, bo jestem pod presją jednak, nie jest tak luźno, mega luźno, jest trochę stresu.
Z uśmiechem oglądałaś ten media trening Lizy. No i właśnie, czy ty myślisz, że ona w ogóle może cokolwiek ukrywać? Bo ona powiedziała takie słowa o tym, że bo jutro nie będę już taka niedoceniana.
A, ale to chodziło o to, w sensie, no tak, no bo ogólnie ludzie nie za bardzo ją doceniają przez to, że nie prezentuje żadnych swoich umiejętności w mediach społecznościowych i ciężko jest coś stwierdzić po osobie, która właśnie prezentuje tylko właśnie twerkowanie, a na przykład ja wstawiam sobie treningi, no to ludzie tak powierzchownie też patrzą. Wiadomo, że ona może tam zaskoczyć, ale z tego, co patrzyłam na tym treningu, media treningu dzisiaj, myślałam, spodziewałam się kręcenia dupskiem, ale okazało się, że nie. Mówię, wow. No i jestem po prostu przygotowana na wysokie kopnięcia. To jest coś, czym ona po prostu się popisuje na wszystkich możliwych media. Tutaj widziałam, jak nieraz macha tymi girami i po prostu jestem przekonana, że to jest jej, to będzie jej taka tajna broń, tajna, nie tajna, bo jest rozciągnięta i jej to żadnego problemu nie sprawia, mi również nie sprawia, ale po prostu jestem na to przygotowana, także więc wiem, że będą wysokie kopnięcia, wiem, że będzie taka skoczna kuska i wiesz, i tyle. <laughs>
A wkurza cię, że przylepiona została tobie ta łatka z pierwszej konferencji Prime'u? Bo ja pamiętam tamtą konferencję, żaden wywiad ostatecznie chyba się wtedy nie ukazał po tamtej pierwszej konferencji.
Nie, bo ja uciekłam. <laughs> Uciekłam. <laughs> Ale nie, jakby nie czuję tej łatki, naprawdę. Teraz powiem ci, że było tak przez chwilę, Było trochę hejtu, trochę byłam, wiesz, smutna i w ogóle. Ale potem mi przeszło, ale wiesz, odbiłam się i teraz jestem jeszcze wyżej, <laughs> że tak powiem. Ale nie, totalnie mnie nie, jakoś mnie to nie rusza, dlatego bo ja nie widzę tych, żeby ktoś tak pisał, powiem ci. Jak mnie gdzieś ogłaszają, to jakoś nie widzę, żeby ludzie pisali tak.
Iza sobie tam wczoraj powbijała szpileczki troszkę.
A, ona, no bo ale co innego może powiedzieć, nie wiesz, to trzeba się na tej konferencji jednak coś tam wykazać jakąś zaczepnością w swoim kierunku. No i no to jest chyba jedna jedyna rzecz, o którą można się ewentualnie do mnie przyjebać, no i to zrobiła, no ale no jakoś mnie to w ogóle nie rusza już, wiesz. No było, minęło, Jezu, no przecież każdy z nas tutaj jest z powodu takiego, że zrobił z siebie debila w internecie, taka jest prawda. No i oto jestem ja, kolejny debil i wiesz, nie jest to dla mnie jakieś okropne, no co.
Marta Linkiewicz i Ewa Brodnicka. Ten pojedynek, to jest drugi pojedynek na karcie kobiet.
No.
I no właśnie, czy ty byś wolała, żeby wygrała Marta Linkiewicz i wskoczyć do Marty Linkiewicz po kolejnej wygranej, czy na przykład jeszcze niech Ewa Brodnicka wygra, a wyjdziesz sobie do Ewy Brodnickiej i rozwiniecie się razem z Martą i wyjdziesz do Marty?
Ale jeszcze są inne kobiety na drodze tutaj.
No ale będziesz, jeżeli wygrasz, będziesz miała 3-0. Nie wiem, czy ktokolwiek z mniej więcej z takim bilansem jeszcze mógłby wyskoczyć.
Ale to właśnie nie chodzi o sam bilans, tylko chodzi bardziej o takie umiejętności, bo myślę sobie, że Marta jest osobą, która już w fejmie tutaj jest od początku, tak naprawdę prawie od początku tej federacji i po prostu regularnie, regularnie toczy te pojedynki. Ostatnio też stoczyła tam z rok temu pojedynek z Way of Blonde o pas, więc myślę, że jednak Way of Blonde jest tym drugim miejscem. Ewę Brodnicką ciężko jest mi ocenić, pomimo że jednak na przykład teraz myślę, że Marta wygra, to tak ci mogę zdradzić, że myślę, że ona wygra. Ewę jest mi ciężko ocenić, ale jest jeszcze po drodze Wiktoria Jaroniewska, jest Klaudia Kołodziejczyk, również obiecująco zapowiadająca się Szeja właśnie. I myślę, że ona byłaby fajnym dla mnie takim przykładem, żeby się sprawdzić, takim przypadkiem, kurczę, z którym mogłoby coś fajnego być. I dla Szei na pewno myślę, że więcej niż te pół rundy, czy tam ile co teraz było. Myślę, żebyśmy mogły stoczyć zajebisty pojedynek.
Szeja, szykuj się.
Ale póki co to nie myślę, bo teraz najważniejszy jest ten, a to co będzie później, to nie wiem. Może mnie coś olśni i później się okaże.
Dominika Rybak, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.